Cześć, tu Marcin Bischoff. Mamy nowy rok, 2026. A jak nowy rok, to wiadomo, czas na postanowienia, prognozy i pytanie. Co nas właściwie czeka? Jedni sprawdzają horoskopy, a ja na warsztat wziąłem trendy technologiczne, a dokładniej te związane z testowaniem oprogramowania. Przejrzałem raporty, artykuły, prognozy, podsumowania, polskie i zagraniczne, od firm konsultingowych, przez blogi techniczne, po społeczności testerskie. Zrobiłem research. Po pierwsze, bo lubię wiedzieć chociaż trochę, czego mogę się spodziewać w branży, w której działam. Po drugie, byś ty już nie musiał tego robić. I zanim zapytasz, a skąd to wszystko? Spokojnie, wszystkie źródła, na których bazowałem, znajdziesz w opisie podcastu. To teraz najważniejsze. To, co dziś opowiem, to nie jest futurologia, to nie jest AI przejmie świat. To jest raczej, patrząc na to, co robiliśmy wczoraj, te rzeczy w 2026 są po prostu logiczną konsekwencją. Gotowy? To zaczynamy! Przez ostatnie lata przyspieszyliśmy praktycznie wszystko, co dało się przyspieszyć. Development, deployment, cykle wydawnicze. Przeszliśmy na ciągłą integrację i ciągłe wdrażanie. Mamy mikroserwisy, chmurę, feature flagi. W wielu zespołach wdrożenie kilka razy dziennie przestało być czymś wyjątkowym. Stało się normą. I teraz zróbmy bardzo prosty, bardzo testerski eksperyment myślowy. Zadajmy sobie jedno pytanie. Czy testowanie przyspieszyło w tym samym tempie? W większości organizacji odpowiedź brzmi nie do końca, często wręcz nie. Bo gdy spojrzymy na to, jak realnie wygląda testowanie w wielu zespołach, zobaczymy schemat znany od lat. Testy manualne na końcu sprintu, automaty uruchamiane jak się da albo jak jest czas, regresja tuż przed releasem i ciche liczenie na to, że tym razem się uda. To nie jest zarzut wobec testerów, to nie jest zarzut wobec zespołów, to jest problem modelu. Testowanie przez bardzo długi czas było traktowane jako osobny etap, jako faza, która zaczyna się wtedy, gdy development już skończył. I ten model działał, dopóki tempo było rozsądne. Wyobraźmy sobie klasyczną taśmę produkcyjną. Na początku jedzie wolno. Kontrola jakości ma czas, żeby sprawdzić każdy produkt. Jest przestrzeń na poprawki, na refleksję, na rozmowę, a potem ktoś podejmuje decyzję. Przyspieszamy taśmę dwa razy, albo trzy, albo pięć. Kontrola jakości zostaje ta sama. Efekt jest zawsze podobny. Albo jakość zaczyna spadać, albo kontrola jakości zaczyna być omijana, albo ludzie odpowiedzialni za jakość zaczynają się wypalać. I dokładnie to obserwujemy dziś w testowaniu oprogramowania.
Bieżący rok nie będzie w tym zagadnieniu rokiem rewolucji. To będzie, a w zasadzie już jest, rok, w którym ten rozdźwięk staje się zbyt duży, żeby go ignorować. Model najpierw budujemy, potem testujemy przestaje się spinać ekonomicznie, organizacyjnie i mentalnie. Dlatego pierwszy i absolutnie kluczowy trend na 2026 jest zaskakująco prosty. Testowanie przestaje być etapem. Testowanie musi stać się procesem ciągłym. To oznacza bardzo konkretną zmianę w myśleniu o testach. Nie mówimy już o jednym momencie testowania, tylko o testach. Przy commicie, przy buildzie, przy wdrożeniu, po wdrożeniu. Testowanie przestaje być punktem na osi czasu, a zaczyna być strumieniem, który płynie przez cały cykl życia systemu. I tu pojawia się bardzo ważna, typowo testerska konsekwencja. Coraz trudniej będzie sensownie odpowiedzieć na pytanie, czy wszystko przetestowaliśmy? Nie dlatego, że ktoś nie chce, tylko dlatego, że to pytanie jest zbyt drogie, zbyt wolne i w złożonych systemach zwyczajnie nierealistyczne. Zamiast tego testowanie zaczyna odpowiadać na inne pytanie: czy wiemy, gdzie jest największe ryzyko? To jest ogromna zmiana perspektywy, bo tester przestaje być osobą, której zadaniem jest sprawdzić wszystko. Tester coraz częściej staje się osobą, która pomaga zespołowi podjąć decyzję, gdzie patrzeć najdokładniej, co monitorować, a gdzie świadomie odpuścić. W praktyce oznacza to, że w bieżącym roku testowanie coraz bardziej dotyczy zarządzania ryzykiem, a coraz mniej odhaczania checklist. I to jest moment, w którym testy zaczynają realnie nadążać za tempem wytwarzania oprogramowania. Zespoły, które dalej będą traktować testowanie jak checkbox na końcu sprintu, będą widziały coraz więcej błędów na produkcji, nerwowych hotfixów, frustracji po stronie biznesu i techniki. Zespoły, które potraktują testowanie jako ciągły proces podejmowania decyzji, nie będą miały magicznie mniej bugów, ale będą miały coś znacznie cenniejszego: mniej zaskoczeń. I właśnie dlatego 2026 nie zapowiada się jako rok więcej testów. To raczej rok lepszego wyboru testów, lepszych pytań i mądrzejszych decyzji o jakości. Ok, skoro już wiemy, że testowanie nie może być osobnym etapem, tylko musi nadążać za tempem wytwarzania oprogramowania, pojawia się bardzo naturalne pytanie: jak to zrobić? Bez dokładania ludzi, bez wydłużania pipeline'ów i bez spalania zespołów. Bo umówmy się, nie da się po prostu powiedzieć: dobra, to testujmy szybciej. To trochę jakby powiedzieć maratończykowi: biegnij szybciej, bo ktoś z tyłu naciska. On już biegnie, ile może. I dokładnie w tym miejscu w większości raportów i analiz pojawia się to samo hasło. Hasło, które jednych ekscytuje, innych irytuje, a jeszcze innych lekko męczy. Sztuczna inteligencja.
AI nie pojawia się w testowaniu dlatego, że jest modne. Jeśli testy mają działać ciągle, reagować na zmiany w kodzie, dawać szybką i sensowną informację zwrotną, to ktoś albo coś musi pomóc zespołom ogarnąć tę złożoność. I właśnie w tym momencie wchodzimy w temat, który w bieżącym już roku przestaje być ciekawostką, a zaczyna być infrastrukturą jakości. Ale dobra wiadomość jest taka, że AI w testowaniu przestaje być gadżetem do prezentacji na demo. Zaczyna być narzędziem, które naprawdę trafia do codziennej pracy zespołów. Przez ostatnie lata AI w QA często wyglądało tak. Zobacz, AI wygenerowało test. Wow, AI napisało scenariusze. Patrz, jak ładnie to wygląda na slajdzie. Problem w tym, że po demo zaczynała się rzeczywistość. Testy były nieczytelne, scenariusze trudne do utrzymania, a zespół po miesiącu wracał do starego, sprawdzonego sposobu pracy. Teraz ten etap mamy w dużej mierze za sobą. Nie dlatego, że AI stało się magiczne, tylko dlatego, że branża zaczęła zadawać sobie właściwe pytanie. Nie, czy AI potrafi pisać testy, tylko gdzie realnie oszczędza czas i nerwy zespołu. Z trendów bardzo wyraźnie wynika, że AI w testowaniu będzie skupiać się na trzech obszarach. Po pierwsze, przygotowanie testów. AI coraz lepiej radzi sobie z generowaniem wstępnych scenariuszy testowych, testów opartych na user stories, przypadków testowych wynikających z logów i zachowań użytkowników. I tu ważne doprecyzowanie. AI nie zastępuje myślenia testowego. AI skraca moment startu. Zamiast pustej kartki mamy materiał, który można ocenić, poprawić i dostosować do kontekstu. Po drugie, utrzymanie testów. To jest obszar, który robi ogromną różnicę, bo największym kosztem automatyzacji nigdy nie było napisanie testu. Największym kosztem było jego utrzymanie. Zmiana UI, zmiana API, zmiana danych. I nagle test, który wczoraj był zielony, dziś jest czerwony. Nie dlatego, że system jest zepsuty, tylko dlatego, że świat się zmienił. AI coraz częściej pomaga rozpoznawać, czy błąd testu to realna regresja, czy tylko zmiana techniczna, dostosowywać testy do drobnych zmian interfejsu, ograniczać liczbę tzw. Flaky tests, które podkopują zaufanie do automatyzacji. Po trzecie, analiza wyników testów. I to jest chyba najbardziej niedoceniany obszar, bo w wielu zespołach problemem nie jest brak testów. Problemem jest nadmiar sygnałów: raporty, logi, alerty, wyniki pipeline'ów. AI coraz częściej pomaga odpowiedzieć na pytanie: OK, ale co z tego naprawdę jest istotne? I teraz dochodzimy do momentu, który warto powiedzieć bardzo wyraźnie, zwłaszcza w podcaście. AI w testowaniu nie podejmuje decyzji biznesowych, nie rozumie kontekstu produktu, nie wie, co jest ważniejsze dla klienta, a co może poczekać. To trochę jak z autopilotem w samolocie. Świetnie radzi sobie w stabilnych warunkach, ale gdy sytuacja robi się niestandardowa, ktoś musi przejąć stery. Dlatego w 2026 rola testera nie znika, ona się przesuwa. Tester coraz rzadziej pisze test od zera i klika ten sam scenariusz po raz setny.
Tester coraz częściej ocenia sens testów wygenerowanych przez AI i decyduje, które wyniki są istotne, oraz filtruje szum informacyjny. Pojawia się tu też bardzo ważna rzecz, o której trendy mówią raczej półgębkiem, ale warto ją nazwać wprost. AI potrafi przyspieszyć zarówno dobre, jak i złe praktyki. Jeśli zespół ma chaos w testach, AI pomoże ten chaos wygenerować szybciej. Jeśli zespół nie rozumie, po co testuje, AI tego nie naprawi. To moment, w którym pytanie nie brzmi, czy używamy AI w testowaniu. Pytanie brzmi, czy wiemy, do czego jej używamy. Bo AI w testach nie jest strategią jakości, jest narzędziem, a jakość, jak zawsze, nadal zaczyna się w głowie ludzi. Skoro wiemy już, że w bieżącym roku AI coraz częściej będzie pomagać pisać testy, utrzymywać je przy życiu i ogarniać chaos w wynikach, pojawia się kolejne bardzo naturalne pytanie. Jeśli AI może wygenerować tysiące testów i jeśli może je uruchamiać szybciej niż jakikolwiek człowiek, to czy naprawdę chcemy uruchamiać wszystko? Bo im dłużej analizuje się trendy, tym wyraźniej widać jedną rzecz. Problemem w testowaniu coraz rzadziej jest brak testów. Problemem jest ich nadmiar. I właśnie w tym miejscu pojawia się temat, który w 2026 robi się naprawdę kluczowy: autonomiczne testy i inteligentna selekcja. Jednym z najciekawszych wniosków płynących z raportów i prognoz na nowy rok jest to, że testowanie zaczyna coraz bardziej przypominać system nerwowy, a coraz mniej checklistę. Testy nie są już tylko reakcją na polecenie uruchom. Zaczynają reagować na kontekst. Zmienił się kod? Testy to widzą. Zmienił się tylko jeden mikroserwis? Testy zawężają zakres. Zmiana dotyczy warstwy wizualnej? Nie ma sensu sprawdzać całego backendu. To właśnie oznacza autonomia w testowaniu. Autonomiczne testy nie polegają na tym, że system sam sobie testuje wszystko. Polega to na tym, że testy same decydują, kiedy się uruchomić, same wybierają zakres, same sygnalizują, co naprawdę wymaga uwagi człowieka. Dlaczego to takie ważne? Bo pełna regresja, uruchamiana przy każdej zmianie, to luksus, na który coraz mniej zespołów może sobie pozwolić. Jest kosztowna i jest powolna. I bardzo często nie daje proporcjonalnie lepszej informacji. Z perspektywy biznesu pytanie nie brzmi, czy wszystkie testy przeszły? Pytanie brzmi, czy ta zmiana może uderzyć w użytkownika albo w pieniądze? I autonomiczne testy są próbą odpowiedzi właśnie na to pytanie. W praktyce oznacza to przesunięcie akcentów. Mniej testów uruchamianych zawsze, więcej testów uruchamianych warunkowo, większy nacisk na testy, które chronią kluczowe ścieżki użytkownika. Coraz częściej mówi się też o testach, które uczą się na podstawie historii, które obszary systemu najczęściej powodowały regresję, które zmiany w przeszłości kończyły się incydentami, które komponenty są najbardziej wrażliwe. To już nie jest testowanie na wszelki wypadek. To testowanie tam, gdzie to ma znaczenie. I tu pojawia się bardzo ważna konsekwencja dla zespołów testowych. W świecie autonomicznych testów tester nie jest już osobą, która decyduje, jak uruchomić test. Tester coraz częściej decyduje, dlaczego dany test w ogóle istnieje. To jest ogromna zmiana roli.
Najcenniejszą kompetencją testera przestaje być znajomość konkretnego frameworka, staje się nią umiejętność rozpoznawania ryzyka, rozumienia architektury systemu, oceniania, które sygnały są istotne, a które są tylko szumem. Autonomiczne testy mają też bardzo przyziemny, ale niezwykle ważny efekt uboczny. Pomagają odzyskać zaufanie do automatyzacji. Zespoły, które dziś toną we flaky testach i czerwonych pipeline'ach, często przestają ufać wynikom testów. Autonomia, jeśli jest dobrze wdrożona, pozwala ograniczyć losowe awarie testów, skupić uwagę tylko na istotnych problemach i skrócić czas reakcji zespołu. Ale warto powiedzieć to głośno i wyraźnie. Autonomiczne testy nie są magicznym rozwiązaniem. Jeśli zespół nie rozumie swojego systemu, jeśli testy są źle zaprojektowane i jeśli nie ma wspólnego rozumienia ryzyka, to autonomia tylko przyspieszy chaos. Dlatego w bieżącym roku autonomia w testach nie oznacza oddajmy wszystko maszynom. Oznacza pozwólmy maszynom robić to, w czym są dobre, a ludziom to, co naprawdę wymaga myślenia. I dokładnie w tym miejscu testowanie zaczyna przesuwać się z obszaru operacyjnego w stronę strategicznego. Skoro testy mają być bardziej autonomiczne, skoro mają same decydować, kiedy się uruchomić i co sprawdzić, to pojawia się bardzo praktyczne pytanie. Na czym to wszystko ma działać? Bo autonomia, AI i inteligentna selekcja testów nie dzieją się w próżni. One zawsze opierają się na konkretnych narzędziach, frameworkach i platformach. I tu dobra wiadomość jest taka, że trendy na 2026 są zaskakująco zgodne. Zła, że nie ma jednej złotej odpowiedzi. Jeśli ktoś liczy, że nowy rok przyniesie jeden framework, który zjada wszystkie inne, to raczej się rozczaruje. Z raportów, artykułów i obserwacji rynkowych wyłania się coś zupełnie innego. To nie techniczna elegancja decyduje o sukcesie narzędzia, tylko koszt jego utrzymania w czasie. Przez lata w testowaniu bardzo często wygrywały rozwiązania ambitne, rozbudowane frameworki, skomplikowane architektury testowe, własne biblioteki, które robią wszystko. Problem w tym, że te rozwiązania świetnie wyglądały na początku, działały, dopóki pamiętał je autor, a po roku lub dwóch stawały się balastem. Prawda jest taka, że coraz więcej zespołów boleśnie odczuwa jedną prawdę. Najdroższy test to nie ten, który długo się pisze, tylko ten, który trzeba ciągle naprawiać. Dlatego trend numer jeden w obszarze narzędzi brzmi: framework ma znikać w tle. Jeśli zespół więcej czasu spędza na walce z narzędziem niż na analizie jakości, boi się zmiany UI, bo automaty się posypią i potrzebuje tygodni, żeby wdrożyć nową osobę w testy, to narzędzie nie spełnia swojej roli, niezależnie od tego, jak nowoczesne jest technicznie. W praktyce widać kilka bardzo wyraźnych kierunków. Po pierwsze, odchodzenie od monolitycznych frameworków pisanych pod jeden projekt. Coraz częściej zespoły wybierają prostsze narzędzia z sensowną dokumentacją, z dużą społeczności i integracjami out of the box. Nie dlatego, że są idealne, tylko dlatego, że są przewidywalne.
Po drugie, zmiana proporcji między testami UI a testami niższych warstw. Testy interfejsu użytkownika nadal są potrzebne, ale coraz rzadziej są traktowane jako główna linia obrony. Zyskują na znaczeniu testy API, testy kontraktowe, testy komponentowe i testy integracyjne blisko kodu. Dlaczego? Bo są szybsze, tańsze, stabilniejsze i dają informacje wcześniej. UI Automation coraz częściej pełni rolę testów wysokiego poziomu. Ochrania kluczowe ścieżki użytkownika, a nie wszystko, co da się kliknąć. Po trzecie, narzędzia no-code i low-code przestają być egzotyką. Jeszcze kilka lat temu były traktowane jako coś dla osób nietechnicznych, do prostych projektów lub po prostu jako niepoważne. A trendy wskazują, że te narzędzia coraz częściej pojawiają się w dużych organizacjach, szczególnie tam, gdzie brakuje ludzi, rotacja jest wysoka, a czas wdrożenia nowej osoby ma ogromne znaczenie. To nie oznacza, że zastępują klasyczną automatyzację. Oznacza, że uzupełniają ją tam, gdzie kod przestaje być najlepszym narzędziem. I wreszcie czwarty trend, bardzo ważny z perspektywy całości. Narzędzia coraz mocniej integrują się z pipeline'ami i obserwowalnością. Testy nie kończą się na raporcie pass albo fail. Coraz częściej wyniki testów trafiają do tych samych dashboardów co metryki produkcyjne, testy są korelowane z deployami i zmianami w kodzie, a jakość zaczyna być widoczna jako trend, a nie pojedynczy wynik. I tu pojawia się bardzo ważna, choć niewygodna myśl. W tym roku pytanie, jakim frameworkiem testujecie, będzie coraz mniej istotne. Znacznie częściej będzie padało inne pytanie. Ile kosztuje Was utrzymanie jakości w czasie, pieniądzach i nerwach zespołu? Bo narzędzia w testowaniu przestają być celem, stają się środkiem, a zespoły, które to zrozumieją, będą miały przewagę. Nie dlatego, że testują więcej, tylko dlatego, że testują mądrzej. Okej, to teraz naturalnie pojawia się kolejne pytanie. Gdzie kończy się testowanie? Przez lata odpowiedź była dość oczywista. Testowanie kończyło się przed wdrożeniem, za bramką Go Live. Produkcja była miejscem, gdzie testy, poza prostymi smokami, nie miały już prawa bytu. Awarie? Owszem. Monitoring? Tak. Ale testy? To brzmiało jak herezja. Tyle, że obecnie coraz więcej zespołów dochodzi do wniosku, że ta granica nigdy nie była prawdziwa. I kolejnym z najbardziej wyraźnych, choć wciąż dla wielu niewygodnych trendów na 2026 jest normalizacja testowania na produkcji. Nie w sensie wrzucajmy niedotestowany kod i zobaczymy, co się stanie, tylko w sensie świadomego przyjęcia faktu, że produkcja to jedyne środowisko, które naprawdę istnieje. Każde inne środowisko jest uproszczeniem, ma sztuczne dane, ma mniejszy ruch, nie oddaje pełnej złożoności zachowań użytkowników. I to nie jest zarzut, to po prostu rzeczywistość. Dlatego coraz częściej testowanie nie będzie kończyć się na pass albo fail w pipeline. Zacznie płynnie przechodzić w obserwację systemu już po wdrożeniu. Zamiast pytać, czy funkcja działa, zespoły coraz częściej pytają, czy użytkownicy korzystają z niej tak, jak zakładaliśmy, czy coś zaczyna się psuć, zanim klient to zgłosi.
Czy zmiana, która przeszła testy, nie wywołała efektów ubocznych? I tu warto powiedzieć coś bardzo ważnego. Monitoring, alerty, metryki, logi to wszystko już dziś są testy. Tylko że przez lata nie nazywaliśmy ich testami. W 2026 to się zmienia. Testy na produkcji coraz częściej przybierają formę syntetycznych transakcji, monitorowania kluczowych ścieżek użytkownika, wykrywania anomalii zamiast sztywnych warunków dobrze, źle. To ogromna zmiana mentalna, zwłaszcza dla osób wychowanych na klasycznym testowaniu. Bo w świecie produkcji nie ma pełnej kontroli, nie ma powtarzalnych danych, nie ma idealnych warunków. Ale jest coś, czego nie da się uzyskać nigdzie indziej. Prawda o tym, jak system zachowuje się w realnym użyciu. I właśnie dlatego testowanie na produkcji zaczyna być traktowane nie jako ryzyko, ale jako ostatnia linia obrony jakości. Co więcej, testy produkcyjne coraz częściej są łączone z autonomią i AI. System obserwuje wzorce zachowań, porównuje je z poprzednimi wersjami, sygnalizuje anomalie, zanim staną się incydentem. To już nie jest gaszenie pożarów. To próba zauważenia dymu, zanim pojawi się ogień. Oczywiście, to podejście nie jest dla każdego. Testowanie na produkcji wymaga zaufania do zespołu, dobrej obserwowalności, umiejętności szybkiego reagowania. Bez tego łatwo zamienić monitoring w hałas, a alerty w coś, co wszyscy ignorują. Oczywiście testowanie na produkcji nie zastępuje testów wcześniejszych. Ono je uzupełnia. Pipeline nadal ma wychwytywać oczywiste błędy. Testy automatyczne nadal chronią kluczowe funkcje. Ale produkcja staje się miejscem, gdzie jakość jest potwierdzana albo brutalnie weryfikowana. I tu dochodzimy do bardzo ciekawego wniosku. W świecie, w którym testy działają także po wdrożeniu, jakość przestaje być jednorazowym wydarzeniem. Staje się relacją z użytkownikiem. Relacją, którą trzeba obserwować, rozumieć i korygować na bieżąco. A to prowadzi nas do kolejnego, bardzo ważnego pytania. Skoro testy są wszędzie, w pipeline, w narzędziach, na produkcji, to kim właściwie jest tester w 2026? Oczywiście tester nie znika. Zmienia się natomiast centrum ciężkości jego pracy. Przez lata tester był często postrzegany jako osoba, która wykonuje testy, odtwarza scenariusze, sprawdza, czy coś działa zgodnie ze specyfikacją. W świecie, w którym systemy były mniejsze, a zmiany rzadsze, to miało sens. Ale w świecie, w którym zmiany są ciągłe, architektury są rozproszone, a użytkownicy zachowują się nieprzewidywalnie, taka rola przestaje wystarczać. Teraz tester coraz rzadziej jest operatorem testów, a coraz częściej tłumaczem ryzyka. To osoba, która pomaga zespołowi zrozumieć, gdzie naprawdę może zaboleć, co jest tylko szumem, a co realnym zagrożeniem dla użytkownika albo biznesu. I to jest ogromna zmiana mentalna, bo najważniejszą kompetencją testera przestaje być znajomość konkretnego narzędzia czy frameworka. Najważniejsza staje się umiejętność zadawania właściwych pytań.
Na przykład, czy ta zmiana dotyka krytycznej ścieżki użytkownika? Czy ten błąd ma realny wpływ na przychód, reputację albo bezpieczeństwo? Czy test, który utrzymujemy od lat, nadal daje nam jakąkolwiek wartość? Tester w 2026 roku musi też dużo lepiej rozumieć kontekst techniczny. Nie po to, żeby pisać cały kod, ale po to, żeby rozumieć architekturę systemu, wiedzieć, gdzie są punkty styku i umieć przewidywać skutki zmian. Coraz częściej tester bierze czynny udział w projektowaniu rozwiązań, zadaje pytania, które z pozoru spowalniają, ale w praktyce oszczędzają tygodnie problemów. Równocześnie zmienia się relacja testera z automatyzacją i AI. Tester nie konkuruje już z narzędziami, on je nadzoruje. AI może wygenerować test, autonomiczny system może go uruchomić, ale to tester decyduje, czy ten test ma sens, czy wynik jest wiarygodny, czy reagujemy teraz, czy obserwujemy dalej. To bardzo podobna zmiana jak w innych zawodach opartych na wiedzy. Maszyny robią więcej roboty, ale ludzie odpowiadają za interpretację. I tu warto powiedzieć coś, co nie zawsze wybrzmiewa w trendach, ale jest kluczowe. Tester musi umieć powiedzieć nie. Nie kolejnemu testowi, który nic nie wnosi, kolejnemu raportowi, którego nikt nie czyta, kolejnemu alertowi, który tylko zwiększa hałas. To wymaga odwagi i zaufania ze strony zespołu. Dlatego rola testera coraz częściej przesuwa się w stronę quality engineer, quality architect albo po prostu partnera zespołu w rozmowie o jakości. Nie osoby od testów, ale osoby od sensu testów. I jeśli miałbym jednym zdaniem podsumować, kim powinien być tester w bieżącym roku, to powiedziałbym tak. To nie jest ktoś, kto sprawdza, czy system działa. To jest ktoś, kto pomaga zespołowi zrozumieć, co się stanie, jeśli nie zadziała. A to prowadzi nas bardzo naturalnie do ostatniego tematu tego odcinka. Bo skoro testowanie się zmienia, narzędzia się zmieniają, a rola testera się przesuwa, to warto na koniec zapytać wprost, co z tego wszystkiego może pójść nie tak? Zamiast mówić wprost o ciemnej stronie, wolę powiedzieć to trochę inaczej. Ten rok nie tyle wprowadzi nowe problemy, co bardzo wyraźnie pokaże te, które już mamy. I to jest coś, co przewija się w wielu analizach, choć rzadko jest nazwane wprost. Nowe narzędzia, AI, autonomia i testowanie na produkcji działają trochę jak dobre światło w łazience. Nie dodają zmarszczek. One po prostu pokazują prawdę. Jeśli zespół ma sensownie poukładane testowanie, rozumie, po co testuje, potrafi rozmawiać o ryzyku, to 2026 mu pomoże niż zaszkodzi. Ale jeśli testy były do tej pory robione, bo trzeba, oderwane od realnych decyzji, traktowane jak koszt, a nie informacja, to nowe podejście tego nie przykryje. Wręcz przeciwnie, uwypukli. Bardzo ciekawa rzecz, która wyłania się z trendów, to zmiana rodzaju problemów, z jakimi będą się mierzyć zespoły. Nie będzie już chodziło o to, że nie mamy testów, nie zdążyliśmy przetestować, częściej problemem będzie mamy za dużo sygnałów. Nie wiemy, które testy są naprawdę ważne, pipeline krzyczy, ale nie wiemy dlaczego.
I to jest zupełnie inny rodzaj wyzwania. Każdy kolejny rok coraz rzadziej zawodzi technicznie, natomiast coraz częściej zawodzi komunikacyjnie. Testy coś mówią, dashboard coś pokazuje, monitoring coś wykrywa, tylko nikt nie potrafi odpowiedzieć na proste pytanie: OK, i co z tego wynika? Dlatego jednym z największych wyzwań testowania w 2026 nie będzie brak narzędzi, tylko brak umiejętności interpretacji. Umiejętności powiedzenia: to jest krytyczne, to może poczekać, to wygląda groźnie, ale już to widzieliśmy. I tu bardzo płynnie wracamy do roli człowieka w całym tym obrazie. Bo im więcej automatyzacji, AI i autonomii, tym bardziej potrzebna jest osoba, która rozumie kontekst, zna historię systemu i pamięta, co już kiedyś bolało. Bieżący rok nie zabierze testerom pracy, zabierze im wymówki. Nie da się już powiedzieć: nie wiedzieliśmy, nie było czasu, system jest za duży, bo są narzędzia, są dane, są sygnały. Pytanie brzmi tylko, czy ktoś potrafi je złożyć w sensowną całość. I jeśli miałbym zostawić Cię z jedną myślą na koniec tej części, to byłaby ona taka. Rok 2026 nie zmieni tego, czym jest testowanie. Zmieni to, jak bardzo widać, czy robimy je z głową. I to by było tyle na dziś. Wszystkie artykuły, raporty i źródła, na których bazowałem, znajdziesz w opisie podcastu. Jeśli ten odcinek dał Ci jedną nową perspektywę albo jedno pytanie do zespołu, to znaczy, że spełnił swoją rolę. Jeśli było dobrze, lajkuj. Jeśli było źle, zgłoś buga w komentarzu. Ale subskrybuj w obu przypadkach, bo bez danych nie da się poprawić jakości. Dzięki za wspólnie spędzony czas. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!